Cieszyn robi wrażenie.
Porozmawiajmy szczerze o Cieszynie to nazwa akcji konsultacyjnej do programu Rozwój Lokalny. O tej akcji porozmawiamy dzisiaj w audycji samorządowej razem z wiceburmistrzem miasta Przemysławem Majorem. Dzień dobry panu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Jest pan koordynatorem całej akcji. Skąd ta chęć szczerej rozmowy o Cieszynie? Nie było wcześniej okazji do tego, żeby szczerze rozmawiać o tym mieście?
Myślę, że zawsze są okazje do tego, żeby szczerze rozmawiać o Cieszynie. Pani burmistrz, radni, ja spotykając się z mieszkańcami, czy to na organizowanych spotkaniach, czy też na ulicach miasta, zawsze jesteśmy otwarci na szczerą rozmowę. Natomiast zależało nam na tym, aby z tych rozmów wychodziły też konkretne propozycje działań, wizje rozwoju miasta i temu też ma służyć nasza praca w ramach programu Rozwój Lokalny.
Czym zatem jest sam program Rozwój Lokalny? Co rozwijamy i dlaczego rozwijamy?
Program Rozwój Lokalny jest to program, który jest finansowany ze środków tak zwanych norweskich, mechanizmu finansowego E O G, gdzie miasto weszło do drugiego etapu. Cały program Rozwój Lokalny został skierowany do dwustu pięćdziesięciu pięciu miast. Z tak zwanej listy, my to umownie nazywamy listy profesora Śleszyńskiego, miast, które w najbliższym czasie będą traciły bądź już tracą swoje podstawowe funkcje miejskie, związane z demografią, z mniejszą ilością środków budżetowych, z, ze zmianami klimatycznymi, ze zmianami w sferze czy to przedsiębiorczości i gospodarki. Miasto Cieszyn znalazło się w drugim etapie, w którym jest pięćdziesiąt cztery miasta i piszemy wniosek aplikacyjny właśnie do funduszy norweskich w celu nie tylko pozyskania dodatkowych środków finansowych na różne działania, inwestycje i zamierzenia w mieście, ale także po to, żeby umieć sprostać wyzwaniom, przed jakimi stoją współczesne miasta. Mamy nie tylko pozyskać środki, ale nauczyć się w inny sposób zarządzać miastem, w inny sposób wykorzystywać ten potencjał lokalny, w jakim w mieście jest. Stąd też pomysł na inne konsultacje, na szczere rozmowy o Cieszynie, ale też na włączenie mieszkańców w współzarządzanie miastem.
Mówi pan w takim razie, że Cieszyn traci na znaczeniu? Jak to możliwe i w jakich obszarach traci?
Cieszyn traci na znaczeniu w takim rozumieniu, że przed nami są duże wyzwania, chociażby związane z sytuacją demograficzną miasta. Na bazie danych Głównego Urzędu Statystycznego, monitoru miast Związku Miast Polskich, danych finansowych, widzimy, że problem demografii, przed jakim stoi miasto, nie jest problemem wyimaginowanym. Rzeczywiście mamy coraz większy odsetek mieszkańców w wieku seniorskim, powyżej sześćdziesiątego roku życia. Z danych widzimy odpływ młodych mieszkańców, nie tylko na studia, ale też i za pracą do, do innych większych miast. I nie ma nowego takiego ruchu osiedleńczego. Kolejny, kolejny obszar, w którym miasto traci znaczenie, to jest obszar związany z dochodami miasta. Dochodami wszystkich naszych mieszkańców, bo budżet to są wszystko środki publiczne. To jest związane także ze stanem przedsiębiorczości, stanem gospodarczym. Program Rozwój Lokalny ma odpowiadać na te wyzwania. Ma wspomóc samorządy, żeby właśnie wykorzystywały ten lokalny potencjał, ale także wykorzystywały możliwości zewnętrzne. Stąd potrzeba innego myślenia o zarządzaniu miastem, innego myślenia o tym, żeby te problemy demograficzne, finansowe, ale także strukturalne związane z rozwojem gospodarki, przedsiębiorczości, miasto mogło sobie z tym jak najlepiej poradzić. O utracie funkcji miejskich mówi raport profesora Przemysława Śleszyńskiego, który został opracowany w dwa tysiące siedemnastym roku. Wytypowano wtedy dwieście pięćdziesiąt pięć miast, wśród nich też jest miasto Cieszyn. Od nas zależy, w jaki sposób z tymi problemami sobie poradzimy, jak wykorzystamy naszą lokalizację, nasze uwarunkowania wewnętrzne i zewnętrzne do tego, żeby nie utracić siedmiu podstawowych funkcji miejskich, które są wymienione w raporcie profesora.
Wspomniany przez Pana raport jest ogólnodostępny w sieci, łatwo do niego zajrzeć i tam można zapoznać się z konkretami.
Tak, raport, którego nazwa brzmi Delimitacja miast średnich tracących funkcje społeczno-gospodarcze, został opracowany pod egidą Polskiej Akademii Nauk i można go znaleźć na stronach P A N u, ale jak się w wyszukiwarce wpisze, będzie to bez problemu odnajdywalne.
Przejdźmy do samych konsultacji. Pragną się zatem Państwo dowiedzieć bezpośrednio od mieszkańców, jak przywrócić albo nawet powiększyć znaczenie Cieszyna. Jaką formę te konsultacje będą miały już w najbliższym czasie, bo to przecież wrzesień.
Przede wszystkim naszym głównym założeniem jest poznanie zdania i opinii mieszkańców. Stąd też chcemy zaprosić do rozmów o Cieszynie, do szczerej rozmowy o Cieszynie liderów opinii publicznej, organizacji pozarządowych, seniorów, młodzież, osoby zaufania publicznego, też takie, które pełnią zawody w tej przestrzeni publicznej, jak taksówkarze, jak, jak osoby sprzątające.
Główny cel jest taki, żeby porozmawiać szczerze o Cieszynie. O tym, że Cieszyn traci znaczenie, ma znaczenie i odzyskuje znaczenie. Dlatego też w miesiącu wrześniu zaplanowaliśmy cykl spotkań w pierwszej kolejności z osobami wskazanymi przez liderów opinii publicznej do tych właśnie rozmów, gdzie będziemy w formie online prowadzili rozmowy na temat współczesnego miasta i tego, jakie miasto ma być w przyszłości. W praktyce będzie to się odbywało około godziny dwudziestej. Ważna dla nas jest ta taka formuła innowacji, wciągania mieszkańców. Ona wynikła też z sytuacji epidemiologicznej, w jakiej jesteśmy. Pierwotnie na początku roku planowaliśmy całkowicie inny sposób konsultacji społecznych, natomiast COVID zweryfikował te nasze zamierzenia, stąd przeniesienie się do online. Ale pamiętamy o tym, że nie wszyscy lubią w tej przestrzeni działać, żyć. Stąd na rynku stanie punkt konsultacyjny, w którym ja, inni pracownicy urzędu, myślę, pani burmistrz, będziemy zapraszali też mieszkańców do bezpośredniej rozmowy. I trzeci element tych konsultacji to takie spacery badawcze, spacery konsultacyjne w trzech wybranych lokalizacjach, a mianowicie w rejonie ulicy Błogockiej, w rejonie osiedla Podgórze Banatówki i w rejonie Marklowiec. Te obszary zaproponowaliśmy ze względu na różny ich charakter, ale też nasze myślenie o możliwości poprawy deficytów, które w tych obszarach są deficytów rozwojowych.
Panie burmistrzu, zatem te szczere rozmowy o Cieszynie będą się odbywały przez cały wrzesień. A co później? Jaki będzie finał całej akcji konsultacyjnej?
Te rozmowy i spotkania rozpoczną się już pod koniec tego tygodnia, potrwają do końca września. Natomiast z całego tego procesu zostanie opracowany raport i podsumowanie i efekty tych rozmów, efekty tych spotkań, ale też ich sposób prowadzenia będziemy chcieli wdrażać w codzienne, normalne funkcjonowanie urzędu i miejskich jednostek. Ważne jest to, że na etapie rozwoju, mówienie o rozwoju miasta, my musimy jako władze miasta, jako urząd pamiętać o włączaniu mieszkańców w to zarządzanie miastem, że tu głos mieszkańca jest bardzo istotny, stąd też nasz nowy pomysł, nowa ścieżka na większe zaangażowanie mieszkańców w, w działania w mieście.
Czy ta akcja będzie kontynuowana, powtarzana w następnych miesiącach lub latach?
Nie łączymy tego z pozyskaniem środków w ramach programu Rozwój Lokalny. Chcemy, żeby to się stało swoistą normą. Myślę, że nie będzie to tak intensywnie jak, jak teraz w najbliższych tych trzech tygodniach, ale tematycznie i przynajmniej raz na dwa miesiące tego typu spotkania i rozmowy chcemy, żeby się odbywały.
Zachęcamy zatem mieszkańców Cieszyna do wzięcia udziału w akcji konsultacyjnej. Można szczerze porozmawiać o Cieszynie. A my również szczerze rozmawialiśmy dzisiaj z wiceburmistrzem miasta, panem Przemysławem Majorem. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję, pozdrawiam serdecznie.
Cykl spotkań sfinansowany przez Gminę Cieszyn.